Cześć, jestem Szymon i dziś pokażę Ci coś wyjątkowego. Citroen C5 Aircross, czyli SUV, który zaskakuje na każdym kroku. Przygotujcie się na podróż pełną komfortu i stylu. Citroen C5 Aircross to prawdziwa perełka wśród SUV-ów. Jego dynamiczny wygląd przyciąga spojrzenia, a nowoczesne linie i charakterystyczne detale sprawiają, że nie sposób go przeoczyć. Duży grill, eleganckie reflektory LED i muskularne nadkola nadają mu niepowtarzalnego charakteru. To pojazd, który sprawuje się równie dobrze na miejskich ulicach, jak i leśnych ścieżkach. Citroen postawił na maksymalny komfort, miękkie, szerokie fotele, doskonałe wyciszenie kabiny i przestrzeń, która zapewnia pełną swobodę ruchów. To idealne miejsce do relaksu, niezależnie od tego, czy jedziesz do pracy, czy na dłuższą wycieczkę. Citroen C5 Aircross to również mistrz przestrzeni. Bagażnik o pojemności 580 litrów pozwala na zabranie ze sobą wszystkiego, czego potrzebujesz, a składane tylnie siedzenia pozwalają na swobodną aranżację przestrzeni bagażowej. Pod maską znajdują się nowoczesne i oszczędne jednostki napędowe. Do wyboru mamy silnik diesla, silnik z miękką hybrydą, jak i również silnik w hybrydzie plug-in do ładowania z gniazdka. Na pokładzie samochodu znajdziesz duży ekran dotykowy, jak i również liczne systemy bezpieczeństwa, takie jak tempomat adaptacyjny, asystent pasa ruchu czy system awaryjnego hamowania. A to wszystko po to, by Twoja podróż była nie tylko komfortowa, ale również i bezpieczna. Citroen C5 Aircross to SUV, który łączy w sobie wszystko, czego można oczekiwać od nowoczesnego samochodu. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie wygodę, styl i bezpieczeństwo. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej lub sami przetestować ten pojazd, zapraszam do naszego salonu na ulicy Grunwaldzkiej 295 w Gdańsku. Do zobaczenia!